Alarm! Awaria! Alarm! Czuję obce prądy! Alarm! Awaria!
Piraci wracają!
Wreszcie was znaleźliśmy! Czego znowu chcecie? Przepraszamy, że tak bez zapowiedzi.
Bo po co przylecieliście? Czemu nas niepokoicie?
Chcemy przyłączyć się do was.
Krasnoludku, uważaj, to może być jakaś pułapka.
Nie, nie! Mówię prawdę. Kosmici. Jesteście od nas silniejsi. Więc przyłączymy się do was. Chcecie zostać bajkowymi postaciami? Bajki? Nie bardzo rozumiem. Ale koniec z piractwem!
Będziemy was słuchać.
Ale będzie nudno. Za karę nie będziesz pił kosmicznego mleka przez rok. Tak jest. Co mam zrobić z tym fantem, co go trzymam w ręku?
Krasnoludku, myślę, że powinniśmy wezwać króla bajek.
O, nie śmiem, nie wypada.
Ale krasnoludku, król bajek na pewno ucieszy się, że przybędą mu nowi poddani. Bez wysiłku.
Tak myślisz?
Tak myślę.
Ale mam tremy. Jak przybędzie król, macie się pokłonić. Czary mary, hokus pokus. Chciałbym uprzejmie poprosić waszą wysokość króla wszystkich bajek, wymyślonych opowieści.
Witam, witam. I o zdrowie pytam.
Witaj, królu. Ośmieliłem się poprosić tutaj króla w bardzo ważnej sprawie.
Nic się nie stało. Mam dużo czasu. A kim ty jesteś? A, poznaję, poznaję. Krasnoludek. A ty?
Jestem dobrą wróżką, wasza wysokość.
Tak, poznaję. A tych? Nie poznaję. Kim są?
Właśnie w tej sprawie ośmieliłem się wezwać waszą wysokość tutaj.
Tutaj?
Czyli gdzie?
Do naszego komputera.
A, znam, znam. Komputera nie znam.
To ja, królu bajek.
Więc dobrze. Mogę usiąść. Nogi mnie bolą.
Może tutaj, wasza wysokość.
O co chodzi, krasnalu? Słucham.
Tak więc ci tutaj byli kosmiczni piraci chcieliby dołączyć do świata bajek.
Tak, tak, bardzo prosimy.
Wasza wysokość.
Tak, tak, bardzo prosimy. Wasza wysokość.
A skąd pochodzicie?
Z kryształowej planety. Konstelacji Barana.
A, znam barana, znam. Jesteście złymi czy dobrymi postaciami?
Nie bardzo rozumiem.
Niech wasza wysokość zapyta dzieci.
Bo tutaj są dzieci. Witajcie, dzieci. Dzień dobry. Przepraszam, że was nie zauważyłem wcześniej. Mam słaby wzrok. Wy mi na pewno dobrze poradzicie. Czy mogę tych tutaj przyjąć do świata bajek?
Tak.
Słyszę tak, więc dobrze. Klęknijcie. Stańcie. Od tej chwili jesteście bajkowymi bohaterami. I nie zróbcie mi wstydu.
Nie zrobimy! Będziemy wierni! Kosmicznie wierni!
No, załatwione. Muszę wracać. Mam bardzo ważną konferencję na najwyższym szczeblu. Ale zaśpiewajcie mi jeszcze piosenkę. Lubię słuchać muzyki. Tylko głośno, bo nie dosłyszę.
Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery.
Czary, mary, dobre czary, pamiętajcie dzieci, że w teatrze dziwne życie i czas szybko leci. Czary, mary, dobre czary, niech smutki uciekną. Hen za lasy, hen za morza, niech na wieki znikną. Czary, mary, dobre czary, wasz teatr nie
Będzie zawsze was odwiedzał w każdej złej godzinie. Czary mary, dobre czary, wasz teatr nie zniknie. Będzie zawsze was odwiedzał w każdej złej godzinie.
W dzisiejszym spektaklu zaprezentował się Młodzieżowy Teatr Zwierciadło. Scenografię oraz kostiumy przygotowała dla nas pani Wiesia Skaba. Jest tam pani Wiesia? Prosimy na scenę. Prosimy na scenę. Muzykę do spektaklu nagrał Artur Siedlaczek. Brawa się należą, w dzisiejszym go nie ma. Wystąpiła także formacja taneczna TEP, który prowadzi pani Marieta Kuczera-Rok. Dziękujemy również po raz pierwszy formacji tanecznej Zwierciadło. Dziękuję bardzo serdecznie panu Staszkowi, który siedzi tam w realizatorce i robi nam światło, panu Zbyszkowi przy konsolecie, panu Krzysiowi w kulisach. Dziękujemy pięknie.
Zapraszamy jeszcze na scenę pana Janusza Majewskiego i panią Wiesię.
Dobrze, idę do was. Czuję, że coś się święci. Bardzo pięknie wam serdecznie dziękuję. Dziękuję wszystkim realizatorom Wiesi, serdecznie dziękujemy. Te wspaniałe kostiumy to jej dzieło. Drodzy Państwo, dziękujemy pięknie, nie mówimy żegnajcie, mówimy do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie, o innych. Dobranoc. Dobra, dziękujemy.